Siema, pragnę wam tylko powiedzieć, że Kruszec przez cały odcinek miał zepsuty trochę dźwięk w mikrofonie, więc tutaj są trochę lekkie problemy, ale mam nadzieję, że w następnym odcinku naprawię. Przy okazji dodałem też filtr, żebyście nie usłyszeli tych dziwnych dźwięków. Jeżeli słyszycie słabo mnie, to przepraszam was bardzo. A teraz zapraszam was do oglądania.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem Kruszec. Dzisiaj trochę inaczej zaczniemy odcinek, a dlatego, że dzisiaj Minecraft na PSP będzie teraz nagrywany na prawdziwej konsoli, nie na emulatorze. W sumie tak. Zapowiedziałem wam, mówiłem kiedyś w odcinkach, że mam budować bibliotekę. Nadal to nie zbudowałem, ale budowałem też inne rzeczy, między innymi kościół, wieżę, plac zabaw, ogród, magazyn, różne tam rzeczy. I prawdopodobnie biblioteka będzie ostatnią budowlą w tym sezonie. Kompilacja Venus Software się kompletnie psuje i staram się z tym walczyć, ale widzę, że Venus Software, mimo że optymalizował tego Minecrafta na PSP, i tak mało to dało. Cóż, Version Studio myślę, że będzie lepszy. No dobra. Widzimy się w grze. Ok, początkowo miała być taka dziwna jakość akurat na konsoli. Akurat znalazłem coś naprawdę fajnego. A mianowicie coś takiego. W OBS-ie znalazłem skalowanie i jest teraz lepsza rozdzielczość. Nie wiem, czy komuś się to podoba. Dobra. Spałem. Dobra, wychodzimy. Zobaczyć. A, w ogóle co się zmieniło akurat. Jak kopiowałem sobie save'a z emulatora na PSP, no niestety skrzynki tutaj nie działały. Musiałem je zniszczyć i postawić znowu, chociaż nawet zniszczenie to powoduje, że skrzynia znika. Musiałem się pozbyć kilka bloków, nie. Całe wszystkie moje rzeczy są tutaj. No to tak, co tu mamy? Tak. Nie wiem, jakieś tam różne rzeczy tam postawiałem. Stół zrobiłem. Dobra, tu są dwa piecyki, dwa craftingi. Co nie? Dobra, co tu na zewnątrz się zmieniło? No tutaj kwiaty dałem. O Jezu. No, dobra, sterowanie w PSP nie narzekam, bo kontrolę Xboxa to też świruje jarząbka. Dobra, tutaj są siedzenia. Z magazynu też wszystko wywaliłem. Też kijowo działało.
Dobra. O. Nadal ten creeper jest, nie? Przed nagraniem jeszcze odcinka widziałem tutaj w ogródku, <laughs> że tu jest creeper, nie? No nie mam czym pić, nie? To co, bijemy łapą, nie, creeper? Co ty na to? Chodź, chodź na solo. Chodź. Chodź na solo. Chodź, pójdziemy się napierdalać. Kurde. Dobra, było strasznie blisko. Ale dobra, jeszcze raz spróbujemy. Kurde. Wybuchnie dom. Znaczy nie wybuchnie aż tak. No chodź się napieprzać. Mhm. Dobra, przegrał ze mną. Znaczy nie dostałem obrażeń, tylko... No. Ale znowu wysadził mnie. Który to już raz? Który to już raz, nie? Rozwala mi dom. Znaczy nie rozwala dom, tylko rozwala mi świat. To już żenada, nie? Straszna. O Boże. A, dobra, akurat to zrobimy save. Jak się tak prosiła się pauza. Dobra. Dobra. Tam z ogródka. Tam jest krowa. O matko. Dobra, studni tam się nic nie zmieniło. Bibliotekę będę chyba gdzieś budować w innym miejscu może. Jest mniejsze renderowanie na PSP włączyłem, bo PSP strasznie ladży. Akurat. No. W sumie tak, jeszcze zapomniałem powiedzieć o jednej rzeczy. Kościół. Nie powiedziałem jeszcze o jednej rzeczy, ponieważ wiecie, że kiedy to nagrywam, przechwytuję też audio z konsoli. Jest coś takiego. Jest taka możliwość. Potrzebne jest wejście na słuchawki, nie? Z obu stron. Wejście jack z obu stron. I trzeba podłączyć do komputera, wykryć jako mikrofon i go nasłuchiwać. I wtedy będziecie mieli dźwięk prosto z PSP. I nawet jest czysty dźwięk akurat, nie? Tylko jest taki mały problem, bo jak chcecie ładować, jak ładujecie konsolę PSP, jak teraz podłączę konsolę, to usłyszycie taki dźwięk. No właśnie, coś takiego, nie? To jest takie denerwujące akurat.
Takie denerwujące niestety. Ale zazwyczaj to odłączam. Dobra, ja poszukam crafting, żeby zrobić miecz, bo chcę zabić krowska, bo to będzie dzisiaj, o kurwa, dużo roboty. Oj, przepraszam, że klnąłem, ale no, niestety. Dobra. Ty, bo to w ogóle nie będę miał żadnego miejsca akurat. O matko. Wiecie, nie mam w ogóle mocno tego miejsca w tym Minecrafcie. Znaczy teraz. Ja się mogę zrobić tak. A nie, nie starczy. Kuźwa. Tak, nieźle, nie? Cały ekwipunek jest tutaj. Nie mam co położyć. Znaczy mogę postawić w ekwipunku akurat, to mogę. To takie jest pewne ryzyko. W ogóle na razie jeszcze nie będę krów zabijał. Dobra, poszukam miejsca, żeby gdzieś tu zrobić bibliotekę. I chyba już znalazłem. Straszne jest to renderowanie, nie? Bo jak zrobię render distance na 3, no już lepiej, nie? Tylko że problem w tym, że Minecraft ladży. Dobra, miecz mamy, to idziemy, to creeper nadchodzi. Dobra, creeper spadł. <laughs> Heh, dobra, ma pecha, nie? Ma pecha. Aha, nie mam żadnego dirta, żeby tutaj coś postawić. No trudno. Kolejny creeper. O Jezu. Dobra, muszę teraz... Dobra. Łopata, lecimy.
Okej. Tutaj będzie jedno, drugie, trzecie, czwarte. Okej. Gdzie jeszcze? Nie, tutaj bym nie dał. Szczerze tak, tu bym dał i tu bym dał. I czekaj, jak się to postawi, to się okazuje, no chyba, że będzie trzeba zrobić to inaczej, ale zaraz to zobaczymy później w akcji. Jak będę później blok wyżej. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O, no, tak to wygląda. Dobra, jeszcze to. Później trzeba jeszcze pościnać. No, jeszcze trochę roboty jest. Jeszcze jest trochę roboty. Kurde, noc. Jeszcze robię to w nocy akurat. Ty, wait. To już niech tu zostanie. To już niech tu zostanie. Dobra, ja stąd idę szybko. Idziemy szybko. Aaaa. Szybko. O, krowsko, nie? Tylko czekaj, goni mnie zombie? Czy kto? Dobra. Szybko, szybko, szybko. Mieczyk zabijamy. Kurde. O, jeszcze się konsola smaży. Czekaj, czekaj. Coś chyba widziałem dziwnego. Zabiję tylko krowę.
No gin. Dobra, dzięki. Wait a minute. Okej, mamy dziwny kolor pszenicy, co jest nietypowe w Minecrafcie. Oj, bardzo nietypowo. Może ten Minecraft na PSP się buguje znowu? I ta wersja? Ech. Gorąco jest. Chociaż jestem w krótkich spodenkach. Dobra. Dobra, o Jezu. No dobra, widzowie, nie będę was tak mocno męczyć, więc... Dobra, zrobimy save i widzimy się już z większością drewna. Dobra, śmieszne jest to, że nie mogę nawet dać do góry w ogóle. Coś w tym PSP się pieprzy strasznie, nie? Kurde, naprawdę trzeba skończyć ten sezon, a jeszcze... Nie wiem, co tu robisz. Po prostu chyba została tylko biblioteka. Następny creeper, nie? Dobra, to już mam materiały. To teraz można budować, nie? Czekaj, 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 czekaj. Czy mam miejsce? Kurde, nie mam miejsca. Dobra, to wywalić. I oddać sadzonki do... I wyhodujemy sadzonki, nie? Kurde, ale ten Minecraft jebie. Przepraszam, ale tak jebie, że nie da się grać teraz. Nie da się grać w tym stanie, nie? To jest prawdziwe PSP, tu trzeba poczuć, że to jest prawdziwe PSP. O Jezu. Mhm. Dobra, jeszcze trochę te następne i chyba będzie tyle.
Jack it up.
Dobra. Zobaczmy, jak wygląda. No dobra, akurat tak wyszło, nie? Piękne usunięcie chuda, nie? Został pasek. Brawo! Brawo, twórco! Tak, dobra, tak wygląda biblioteka, nie? Ja chcę dać tylko pochodnie. Dobra. To jest takie tragiczne. Wiecie co? To jest tak już tragiczna wersja, nie? Już tak tragicznie się gra w ten Venus Software, że <laughs> kurde, nie wiem, czy będzie następny odcinek. Jeszcze się zastanowię, czy jeszcze wytrzymamy w tym. Ale dobra, biblioteka została zbudowana akurat.
To git. No i dobra. O Jezu. Dobra. Drzwi nie dałem, ale dobra, już trudno, bez tych drzwi lecimy. No, postaw to pochodnie, dziadu. Okej. Tak więc włączyliśmy bibliotekę. W tym zajebistym odcinku timelapsik będzie na pewno. <laughs> Za długi ten film, 48 minut, więc dobra. Dzięki, że oglądaliście. Subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie. Dzwoneczek. Piszcie komentarze. No i do zobaczenia. Być może w następnym odcinku, albo i nie, Minecrafta na PSP. Siema.